Święta, święta i po świętach, ale i tak po świętach ty możesz sobie zrobić święta, więc jakby wpadaj na w w w kropka abra kropka y t. Pierwszy link w opisie, są jeszcze koszulki, jeszcze kubeczki i zdjęcia z autografem do każdego zamówienia gratis, ale to ze sklepu zaraz znika, więc warto się pospieszyć. Słuchajcie, to co się stało na naszym serwerze naprawdę ucieszy wielu z was. Doskonale wiecie, że kiedy zaczynaliśmy sezon na naszym oceanie, w naszej barierze, no to właśnie postawiliśmy barierę przy pomocy panelu sterowania naszego serwera. Natomiast teraz, kiedy pójdziesz w stronę bariery, no nie? Dajmy na to, że, że, że idziesz sobie w stronę podziemnej gangu braci, bazy. No, no wiecie, tam gdzie jest baza, no. Moi drodzy, nie wiem czy wy to widzicie, ale bariery w tym momencie już nie ma. Zapowiedzieliśmy to, że po wojnie bariera miała zniknąć i faktycznie, słuchajcie, dotrzymaliśmy słowa. Bariera w tym momencie jest zdjęta, a to oznacza, że możemy teraz pełnoprawnie wrócić na Milionowice i właśnie na tym odcinku wracamy na Milionowice. Ej, wow, to jest naprawdę dziwne uczucie, kiedy sobie tutaj podchodzę. Po raz, wiecie, tysięczny przez ostatni miesiąc, no bo przecież my tutaj wchodziliśmy miliard razy do podziemnej bazy gangu braci i zawsze tu stała bariera. W tym momencie przecież się urywała woda, a teraz patrz to, byczku, możesz sobie przejść normalnie gdzieś dalej. W takim razie, moi drodzy, nie ma co czekać. Musimy zabrać najpotrzebniejsze rzeczy ze sobą. Musimy oczywiście ze sobą zabrać psa, bo pies został na naszej wyspie. Pytanie tylko, jak ja na przykład miałbym przenieść, słuchajcie, villagerów, jeżeli ja chciałbym faktycznie takiego Cristiano Ronaldo, czy na przykład Roberta Lewandowskiego zabrać ze sobą, to jak ja powinienem to uczynić? Przecież Milionowice są kilkaset kratek od nas, a tych villagerów jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc e, ja nie jestem przekonany, znaczy <laughs> takiego typa to nawet nie będziemy brać, no powiedzmy sobie szczerze, no bo on jest beznadziejny. Ale ja mówię, muszę się pospieszyć, zabieramy najpotrzebniejsze rzeczy, zakładam w tym momencie zbrojkę, bo nawet nie mam bladego pojęcia, co na mnie, słuchajcie, w Milionowicach może czekać. Muszę też uzbroić się oczywiście tutaj w harpuny i większą ilość mięska. No dobra, na pewno sobie skopiemy, słuchajcie, beacon. Ja powiem szczerze, na Milionowicach nie byłem gdzieś od jakiegoś września bądź października, więc dwa, trzy miesiące minęły i dopiero teraz będę pierwszy raz na Milionowicach. No naprawdę, muszę przyznać, zatęskniłem. A wy? Pamiętam, kiedy my powiedzieliśmy wam, że otwieramy tutaj barierę, no nie, na wielkość całego oceanu, to większość widzów była totalnie oburzona, że ale jak to? Czy wy kiedyś wrócicie na Milionowice? Co z Milionowicami? Opuszczacie je, zostawiacie je, przecież one znikną. I tak, dzisiaj nadszedł ten dzień, gdy wy także zobaczycie Milionowice po raz pierwszy od naprawdę dawna, więc oglądajcie ten film do końca, bo to, jaka tam jest historia, słuchajcie, na Milionowicach, wow, aż łezka się wokół może zakręcić. I warto jeszcze przypomnieć, słuchajcie, o tym, że my aktualizowaliśmy nasz serwer na wersję Minecraft jeden osiemnaście, więc nasze Milionowice mogą teraz wyglądać delikatnie inaczej, bo przecież generator map na nowej wersji Minecraft się zmienił i wokół Milionowic, słuchajcie, będziemy mieli totalnie nowe biomy. Te biomy typu, wiecie, olbrzymie góry lodowe, czy na przykład pod Milionowicami możemy mieć ten wielki raj podziemny, gdzie są rośliny, jaskinie, aksolotle się respią i tak dalej. Dobra, tylko pytanie, czy ja mam w ogóle brać jakieś potki, bo przecież do tej pory, jak my szliśmy za Jakby granice bariery, to musieliśmy mieć czy to regenerację, czy natychmiastowe zdrowie, bo przecież nas tam bariera biła. Ale teraz chyba, chyba tego nie mamy, jakby tak mi się przynajmniej wydaje. Ja jeszcze poza barierę nie wychodziłem, słuchajcie, tam w stronę Milionowic, więc naprawdę nie wiem, czego mam się spodziewać, ale, ale może na wszelki wypadek wezmę tą regenerację, może wezmę ten Jump Boost dwa także na wszelki wypadek, bo serio, wszystkiego można się tutaj spodziewać. Jeśli chodzi o żarełko, słuchajcie, no myślę, że te dwadzieścia osiem złotych jabłek to już mi na pewno wystarczy i podmieniamy sobie stejki na pieczone mięso świni, bo jest go oczywiście w tym momencie więcej. No i teraz tak, następnie, słuchajcie, musimy sobie ładnie, pięknie tutaj zejść na naszą wyspę, bo tam przecież czeka na nas nowy piesek, a chyba nie będziemy pieska zostawiać na oceanie, na wyspie samego. To jest akurat mega ciekawa, słuchajcie, sprawa. Co my mamy zrobić teraz z tymi wyspami, kiedy wrócimy na Milionowice, kiedy będziemy mogli już funkcjonować na Milionowicach, budować, grać i tak dalej. Dlatego też na sam koniec tego odcinka będę was bardzo prosił o pomoc w komentarzach, żebyście odpowiedzieli mi na kilka pytań, bo wiem, że wy czekaliście na Milionowice, ale uwierzcie mi, że ja czekałem jeszcze bardziej, więc musimy się porozumieć, co i jak, wszystko, na koniec odcinka. Dobra, tam gdzieś jest mój pies, tylko że słuchajcie, w tym momencie go nie widzę, więc może rzucę tam enderperełkę, bo on gdzieś na pewno jest, tylko my jesteśmy bardzo wysoko nad ziemią. Dobra, gdzie jest pies? O, jest piesek! Witam cię bardzo. Chcesz je... Już? Ale, ale byś się przywitał chociaż zanim powiesz, że... Goście, słuchajcie, on chce jeść i zamiast się przywitać, dobra, gość chce po prostu jeść, no niech ci będzie, niech ci w takim razie będzie. My musimy zrobić sobie teraz byczku łódeczkę i popłynąć razem, bo wiecie jak to jest, kiedy, no, mamy Minecraft jeden osiemnaście, a te psy były zbagowane w Minecrafcie od naprawdę dawien dawna, to ja się trochę obawiam, że tego psa stracimy, więc może ja sobie pozwolę ściąć jakieś jedno drzewko i zrobić łódkę, co? Bo mi się coś wydaje, że on może mieć problemy z teleportacją. Dobra, mamy łódkę, nie muszę w takim razie, słuchajcie, szukać, tylko pytanie, czy ja tam dorzucę enderperełką? Ciach! Rzucę idealnie w łódkę? Eee, prawie. Dobra, pies, słuchaj, musisz tutaj wejść, musisz tutaj normalnie do mnie wsiąść, no nie? Normalnie patrz tutaj do łódki, ciach, jesteś? Byczku, wsiadasz? Nie wsiadasz, no, no, no weź wsiądź. No ale, no ale co odchodzi? No nie, ale... Byniu, no mam mięsko? O, i nagle się gapi, nie? Nagle jak mam mięsko, to on będzie się gapił. Dobra, ty musisz siedzieć i w takim razie ja cię popchnę tam do łódki i ty do niej wsiadasz, gościu. Ja rozumiem, wiecie, to jest jeszcze nowy pies, on jeszcze nie był na tresurze, on nie był na szkoleniu, spokojnie, musicie dać mu czas, on się rozwinie, on się na pewno, słuchajcie, rozwinie i rozkręci. O! Widzicie, jaki posłuszny? Nagle wsiada. W takim razie, słuchajcie, nie pozostaje nam nic więcej, jak po prostu udać się do Milionowic i zobaczyć ten widok braku bariery. Przecież ile razy my próbowaliśmy, słuchajcie, włamać się tutaj na teren willi Elviso, żeby porwać jedną skrzynkę, żeby drugą skrzynkę, żeby inne bloki, żeby wygrać wojnę z gangiem U S A i koniec końców to, że my się włamywaliśmy za tą właśnie, słuchajcie, barierę, zaowocowało tym, że mieliśmy koks jabłka, a dzięki koks jabłkom między innymi Macioch rozwalił Elviso, kiedy porwaliśmy Agentixa. Kto z was nie oglądał odcinków z finału wojny, ten niech naprawdę żałuje. Ej, wow. Nie macie pojęcia, jakie to jest dziwne uczucie chodzić tutaj I nie dostawać żadnych obrażeń. Ej, niesamowite. Dobra, pies, musisz tutaj koniecznie, musisz tego uczucia zaznać. Koniecznie, chodź tutaj. Dobra, pies, tutaj musisz wysiąść. Ciach, okej, i teraz chodź tutaj. Chodź tutaj do mnie, ładnie, pięknie na ląd, bo to jest twój pierwszy w ogóle raz, kiedy ty na Milionowicach będziesz. Byniu, przecież ty nigdy wcześniej nie byłeś na Milionowicach. Ty pochodzisz z tamtej wyspy, więc maksimum Co, co przeszedłeś, to w sumie tutaj, gdzie teraz jesteś. Słuchajcie, to, że nasze miasto, Milionowice, już trwa od naprawdę dawna, to chyba wiecie, bo my już ponad dwa lata mamy to miasto. Mam wrażenie, że zbudowaliśmy tu wszystko, co się, słuchajcie, już dało. Jedną willę, drugą willę, trzy więzienia, lodowce, wieże, słuchajcie, na miliardy kratek wysokości. Ale myślę, że teraz przez nowego Minecrafta jeden osiemnaście będziemy mieli jeszcze więcej możliwości. Między innymi chociażby to, że słuchajcie, przecież nawet taka głupia, słuchajcie, zjeżdżalnia wodna. Ona jest na wysokość dwustu pięćdziesięciu sześciu bloków, bo taki był limit budowania w Minecrafcie, a teraz trzysta dwadzieścia bloków mamy. Wieżowiec Elvisa przecież też miał dwieście pięćdziesiąt sześć kratek wysokości. Teraz możemy mieć trzysta dwadzieścia, możemy zbudować więcej. No i słuchajcie, motyw pod tytułem Podziemia. Ja cię kręcę, ile tu będzie rzeczy, słuchajcie, do zrobienia w nowym Minecrafcie na Milionowicach. Wow. Ej, ja rozumiem, tu na pewno, słuchajcie, jest dużo widzów, którzy no albo nie oglądają jakby nas od bardzo dawna, albo po prostu no nie utożsamiają się aż tak z tym miastem, ale wiecie, kiedy ja tutaj no w tym mieście mam nagranych no kilkaset, nie no więcej, ponad tysiąc odcinków, to, to ja mam w głowie takie wow, jakby wow, nie, serio, ale, ale to jest dziwne uczucie. Pamiętam, jak rozpoczynaliśmy motyw oceanu i ja miałem niedokończony lodowiec, bo przecież ja ogłosiłem tą akcję, że my rozbudowujemy lodowiec, że on będzie teraz większy, lepszy. Ile osób się spinało, że ale Abra, jak ty rozpoczynasz barierę, zakładasz, kurczę, na oceanie, gościu, nie będziesz mógł dokończyć tego lodowca, przecież dopiero co tutaj z Agentixem, bo to z Agentixem, słuchajcie, ja robiłem, no nie? Postawiliście jedną, drugą, trzecią choinkę z Azali, bo przecież jeszcze nie mieliśmy Minecrafta jeden osiemnaście, te Azali to były czymś, wiecie, naprawdę mega rzadkim, albo kozy, żeby mieć kozy w Minecrafcie, kurde bele, to było naprawdę mega mocne. A teraz wszystkie te projekty, których my nie dokończyliśmy, słuchajcie, będzie można w końcu to dokończyć. Wow, jak ja wchodzę, słuchajcie, do tego lodowca, wiecie ile ja mam z nim wspomnień związanych? Ja nie wiem, czy wy też, ja rozumiem, tu na pewno jest dużo młodych widzów, którzy jakby nie oglądali moich odcinków wcześniej, ale mam nadzieję, że je nadrobią. No spójrzcie, ta tajna baza, to jest tajna baza, o której nikt nie wie od ponad roku. Ja cię kręcę. Ja rozumiem, że to jest malutka tajna baza, ale, ale wiecie, ile to jest wspomnień z tym związanych? Wow, po prostu słuchajcie, wow. I tu jeszcze rzeczy, które zostały. Kurczę bele, Soul Speed trzy, no nie? Ja nie wiem. Wow! Zapomniałem, ile my mamy nederytu po sprzedaniu axolotla! O kurde! Gdybyśmy my mieli to na wojnie, to gang U S A by się poskładał dziesięć razy. Pamiętacie, my dostaliśmy od Agentixa Kilka staków sztabek nederytu, a właśnie co z moim aksiem? Pamiętacie niebieskiego aksolotla? Ja przecież mam. Ja go szukałem przez kilkadziesiąt dni, kilkadziesiąt odcinków. Jedno akwarium z aksolotlami, tam jest drugie akwarium, tam było trzecie, pamiętam. Tutaj, tutaj, tutaj. Wszędzie, słuchajcie, były aksolotle. Macioch, który na swojej górze także miał aksolotle. Ja cię kręcę, ale tu jest wspomnień. I słuchajcie, jest tutaj nasz aksio, kumacie to. Wow, ej, jak ja za tobą, byczku, tęskniłem. Ej, naprawdę, co jak co. Ale słuchajcie, kiedy ja spędziłem kilkaset godzin na stworzeniu Aksia, to naprawdę miło mi go widzieć. Ej, serio, ale mi go miło widzieć. Tylko problem jest teraz taki, że jeżeli chcielibyśmy, słuchajcie, stworzyć nowego niebieskiego aksolotla bez użycia tego, to teraz aksolotle w Minecrafcie jeden kropka osiemnaście można znaleźć tylko i wyłącznie w jaskiniach podziemnych. Nie można już na ciepłym oceanie ich znaleźć. I ja, ej nie, naprawdę, Aksiu, byczku, no chodź tutaj się przytulić. Ej, ja go, ja go nie widziałem z trzy miesiące, a chłop ma mnie koncertowo w nosie. No, no nie, no naprawdę nie tęskniłeś? Nie no stary, no weź powiedz, że tęskniłeś. Nie no please, no byczku, nie? Ej, Chyb, chyb, chyba nie. No i teraz ciach! Nie muszę, słuchajcie, uciekać tymi normalnie furteczkami, bo ja ładnie, pięknie mam przecież harpun, który robi mi ciach. Ej, nie, no musicie przyznać, jeżeli naprawdę oglądacie kanał regularnie, to wiecie, jaki ja problem miałem z tymi furtkami. Słuchajcie, przepotężnie jaram się tym, że będziemy robić dalej projekt z lodowcem. Faktycznie muszę przyznać i muszę uderzyć się, słuchajcie, w pierś. Mega, mega słabym jest to, że zrobiliśmy barierę, zanim ja w ogóle skończyłem motyw z lodowcem, bo to jest chyba tak naprawdę budowla z największą historią na naszym serwerze. I to, ile tutaj, słuchajcie, się działo rzeczy, ile wojen on przeszedł, naprawdę to jest mega mocne, a my nie dokończyliśmy go, tylko po prostu zrobiliśmy wyspy na oceanie. Ale słuchajcie, to przecież nie jest koniec naszej historii, no nie? Tutaj przecież jest cała, słuchajcie, góra Maciocha. I tutaj przecież, słuchajcie, jeszcze ten axolotl niebieski Maciocha. W tym momencie, słuchajcie, go tutaj nie ma, on został gdzieś ukryty, ale naprawdę trzeba przyznać, że to, ile ja mam wspomnień, słuchajcie, z tymi wszystkimi miejscami, czy chociażby z tym Macioch Tower, w którym my przy pomocy przecież enchantingów enchantowaliśmy praktycznie wszystkie swoje itemy. Niesamowite. Ej, naprawdę niesamowite. Widzieć to po raz kolejny i być tutaj z powrotem. Wow. Ten wieżowiec Elviso, który jest na dwieście pięćdziesiąt sześć bloków. Teraz, słuchajcie, już nawet nie jest najwyższym możliwym wieżowcem, bo limit budowania jest o siedemdziesiąt kratek wyżej. Jakby to są takie rzeczy, które dla nas są naprawdę takie wow. Albo Willa Agentixa, pamiętacie? My, słuchajcie, od marca do maja przez dwa miesiące jedyne rzeczy, jakie robiliśmy na serwerze, to były związane z willą Agentixa. To, jak czas, jakby, jakby, jakby to, ile my tutaj rzeczy zrobiliśmy. Wow, po prostu wow. My oszaleliśmy na punkcie willi Agentixa.
Świat oszalał na punkcie willi Agentixa. Tu w ogóle ile osób chciało tutaj filmy z willi Agentixa. Niesamowite, no nie? A nie chcielibyście, abym na przykład ja zbudował swoją willę, tylko też taki naprawdę gruby projekt, który by pochłonął, słuchajcie, wiele, wiele dni, który by pochłonął wiele surowców, wiele bloków i po prostu wiele czasu, żeby zrobić willę moją w takim epickim, wielkim stylu. No nie trwałoby to na pewno dwóch dni, ale byłoby na pewno grubo. Aż doszliśmy, słuchajcie, do oceanu i do jachtu, pamiętacie? Przecież ja jacht odkupiłem normalnie od Agentixa i go zmodyfikowałem chociażby o to, że jest tutaj pomieszczenie do enchantowania. Jacht teraz oczywiście nie jest mobilny, on nie może się przemieszczać, bo wiadomo, że ma tutaj właśnie tunel zrobiony w dół, ale naprawdę wow, serio, to ile tutaj jest teraz rzeczy, jakby, wiecie, kiedy ja tutaj chodzę po tym miejscu, to ja nagle przypominam sobie wszystkie odcinki, które były związane z tymi miejscami i mam w głowie takie wow, po prostu wielkie wow. Albo tutaj, nawet słuchajcie, głupi piasek. Pamiętacie, jak świat oszalał na po, ten, na początku, wiecie, kiedy wyszło Squid Game? Przecież ja robiłem tutaj na Agentixie Squid Game Troll, że byłem lalką i to była ta gra w zielone, czerwone, wiecie, green light, red light, no nie? Nawet to mi się wszystko, słuchajcie, przypomina, to było niesamowite. Chcesz jeść znowu? Dobra, no masz jeść, stary, ja ci tutaj nie będę ograniczał, no. Teraz mamy, słuchajcie, taki odcinek naprawdę bardzo sentymentalny, więc chyba nie będę mu ograniczał żarełka. Ja cię kręcę, nawet usługowo. Czy wy pamiętacie usługowo? Ja specjalnie postawiłem coś takiego, w którym można było przyjść i poprosić mnie o jakąś usługę. Na przykład tutaj, że Macioch potrzebuje dużo bloków ametystu, bo robi swoją górę, no nie? I ja za jakieś tam pieniążki wszystko to robiłem. Tutaj Elviso chciał bodajże banery, tak? Jeśli się nie mylę, tak. Elviso chciał flagi Polski. Kurcze bele, niesamowite to jest wszystko, wow. Ale to, dlaczego, słuchajcie, spalony sklep, to tego nie kumam. Nie było nas tutaj od naprawdę dawna. I wiecie co? Przychodzi mi jedna rzecz do głowy. Mam wrażenie, że te armaty po prostu, które Elviso postawił na swoim murze, na swojej wyspie, te tysiąc kratek dalej, że te armaty z ogniem doleciały aż tutaj, bo innej opcji nie widzę. To jest idealnie, słuchajcie, idealnie właśnie na wysokości tych armat, a ten budyneczek, słuchajcie, był dwupiętrowy, więc możliwe, że się zajął ogniem właśnie przez armaty Elviso. Ej, dziwne, naprawdę dziwne. Mamy bank przecież, słuchajcie, to ile tutaj było rzeczy robionych, przecież sprzedaż niebieskiego axolotla dla Agentixa odbywała się właśnie tutaj i my właśnie, słuchajcie, z Maciechem dostaliśmy dziesięć staków sztabek nederytu od Agentixa w tym pokoju. Jezu, ja to wszystko pamiętam tak, jakby to było dosłownie, słuchajcie, wczoraj, jakby to było dwa dni temu. Albo pamiętacie to? Mój pierwszy domek na Milionowicach, to jest niesamowite. Ja straciłem ten domek, a Elviso właśnie parę miesięcy temu odbudował mi go i to jest po prostu mój domek. Ja miałem identyczny, słuchajcie, domek kiedyś. Niesamowite, nie? I takie rzeczy tutaj dalej stoją. I tutaj oczywiście to było delikatnie zmodyfikowane. Ja dorobiłem tutaj jakieś drewniane rzeczy, jakieś wełniane, tutaj normalnie przecież dywany, ale niesamowite, słuchajcie, że to jest mój domek. Po prostu mój domek, który ma tak naprawdę dwa lata. Ponad dwa lata, bo ja właśnie, słuchajcie, dwa lata temu mniej więcej taki domek tutaj wybudowałem. Albo głupie jezioro, słuchajcie. Po prostu najzwyklejsze głupie jezioro, w którym mieliśmy tyle odcinków na kanale Abra Games z łowienia ryb. Wow.
Serio, ja wszystko mam teraz przed oczami. No a sklep z bronią, słuchajcie, no tego chyba nie muszę już nikomu przedstawiać, słuchajcie, no to jest akurat mega, ale to mega mocne. Na początku tutaj był sklep z bronią, potem zrobiliśmy sklep z aksolotlami i tutaj przecież do dziś, słuchajcie, są aksolotle, jeszcze pływają, przecież dało się je kupić, tam szesnaście diamentów to jest jeden axolotl. Przecież tutaj ile ja sprzedałem Elvisu czy agent, agentowi tych axolotli, wow, niesamowita, słuchajcie, rzecz. I przecież chciałem nawet wprowadzić do sprzedaży niebieskie aksolotle, żeby one były całe, tutaj normalnie, na tym piętrze. Ale zaczęła nam się wojenka, zaczął nam się tutaj normalnie ocean i jakoś tak, nie wiem, spełzło to na niczym. No a tutaj, słuchajcie, przecież mamy normalnie podziemia naszych, słuchajcie, milionowic. Tylko przez to, że my mamy wersję Minecraft jeden osiemnaście, to teraz podziemia są totalnie wyzerowane i to, co znajdziemy pod spodem, może być naprawdę bardzo, ale to bardzo zaskakujące, bo wiecie, że Minecraft jeden osiemnaście to jest update związany z podziemiami. Słuchajcie, dajcie znać, proszę, teraz każdą osobę z was w komentarzach. Niech napisze jeden komentarz, jaki chce zobaczyć następny odcinek i przez to będziemy mieli, słuchajcie, trylion różnych pomysłów, co możemy nagrywać. Możemy, słuchajcie, tutaj zmodyfikować milionowice, możemy odkrywać nowe biomy, możemy przecież, słuchajcie, odkrywać podziemia, to wszystko, co się tutaj znajduje. Możliwości mamy trylion. I też pytanie, co my mamy zrobić, słuchajcie, z naszym oceanem teraz? Może to wszystko ponaprawiać i zrobić sobie tam po prostu kurort luksusowy do odpoczynku? Wpadajcie na sklep w w w kropka abra kropka e t, pierwszy link w opisie. Zostały ostatnie sztuki świątecznej kolekcji Abra Team. Oczywiście kubeczki, bluzy, koszuleczki i do każdego zamówienia zdjęcie z autografem gratis i z wiadomością, gdzie każdy widz ma inną wiadomość. w w w kropka abra kropka e t. Dobra godzineczka, eleczko i pół!